Najważniejsze, że możemy zaczynać. Ustalmy menu. Mam tu cenę. Nie zawiadomiłam Roberty. Będzie słuchać, jak się dowie. Pobiegnę po nim. Poczekamy. Mój czas kosztuje. Nieobecni nie mają głosu. Więc zacznijmy. Dobrze. Ceny wahają się od 300 do 800 pesos za osobę. Chcę wszystko co najlepsze. 850. Doskonale. Dla Ciebie najdroższe znaczy najlepsze. A więc 800? Tak, 850. Teraz zaproszenia. To moja wizytówka. Muszą być najbardziej eleganckie na świecie. W stylu Paris i najlepszych imprez. Doskonale. Daj mi listę gości. Zostawiłam w pokoju. Zaraz przyniosę. Jedna uwaga. Nie ustalaj nic z tym prostakiem. Traktuj go jak powietrze. Słyszałeś, Franco? Zastępuję go. Mniej więcej. Jeśli nie zrobisz, to powiem: impreza odwołana. Menu za 300 peso. Zaproszenia eleganckie, ale nie drogie. Mia ma inne życzenia. Musicie się porozumieć. A więc odwołujemy. Poczekaj. Porozmawiajmy. To impreza urodzinowa córek ważnego biznesmena i znanej piosenkarki. Przepadnie ci spora prowizja. Mówi się trudno. Usiądź. Porozmawiamy? I jeszcze jedno. Mia nie musi o tym wiedzieć.

Sprawy rodzinne? W pewnym sensie Na imprezie urodzinowej zostanę bez chłopaka To przykre Tym bardziej, że wszyscy są ciekawi z kim przyjdę Nie martw się Przywiozę ci niesamowity prezent Jaki? Ma to związek z Miguelem Niespodzianka Będziesz tęsknić? Tak, pamiętaj o prezencie. Oczywiście. Dobrze, że jesteś. O co chodzi? Sprawdziłem tę firmę. To centrum inwestycyjne grupy wpływowych biznesmenów. O jakim poziomie mowa? Trzeba mieć minimum milion dolarów na wejściu. A więc Gaston jest milionerem. Nie ma go na liście członków. Może ma tam podstawionego człowieka. Tak czy inaczej znaleźliśmy się w punkcie wyjścia. Nic na niego nie mamy. Trzeba sprawdzić, czy ktoś wycofał sporą sumę pieniędzy. To znaczy, widziałem Gastona, kiedy stamtąd wychodził. Miał w ręku walizkę przystwierdzoną do ręki kajdankami. Zajmę się tym. Uruchomię swoje kontakty. Możesz zadzwonić tam teraz? Nie, te firmy cenią sobie dyskrecję. Dla klientów to bardzo ważne. Poproszę o pomoc Waleria. Potrzebuję czasu. Zmieniając temat. To jest budżet imprezy Mi i Roberty. Zaszły pewne zmiany. To końcowa suma? Poprzednia była dwa razy wyższa. Jak to możliwe? Zasugerowałem pewne modyfikacje. Najdroższe usługi zastąpiono najtańszymi. Przekupiłeś go? Nie. Przekonałem, że strata takich klientów jak ty i Almarei nie jest mu na rękę. Wtedy złagodnię. Ustaliliśmy, że Mija nie musi o niczym wiedzieć. Tak, to były udane negocjacje. Świetnie sobie radzisz. Kupiłeś bilet na samolot? Możesz go odebrać na lotnisku. Po południu będziesz w Monterrey. Doskonale. Z marszu się tym zajmę. Wystarczy mi jeden dowód przeciwko Arango, a podróż się opłaci. Chcę zniszczyć jego słodki wizerunek. Będę się tym upajać. Możemy pana pozwać. Spokój. Nie muszę wysłuchiwać tych krzyków. Powiedziałem, co miałem do powiedzenia. Odnieśliśmy sukces, a pana nas wyrzuca. Interes kiepsko się kręci. Postanowiłem zamienić klub w herbaciarnię. Herbaciarnię? Podpisali z panem kontrakt. Należy to uszanować. Przynajmniej tyle nam się należy. Tylko Miguel go podpisał, bo jest już pełnoletni. Umowa przewiduje, że każda ze stron może ją rozwiązać, jeśli zajdzie taka potrzeba. Aj nie. To pewnie ten słynny, drobny druk. Nie możecie robić mi wymówek. Czego chcesz? Podpisaliśmy umowę na 10 występów. Przecież podrobiłaś podpis. Ciszej. Ta umowa nigdy nie istniała. To bajeczka wymyślona dla twojego ojca, żeby pozwolił ci śpiewać. Nie pamiętasz? Racja, przepraszam. Nie zmienię zdania. To mój lokal. Mogę go sprzedać, spalić, zrobić z nim co zechcę. A co z pracownikami? Niech was o to głowa nie boli. Proszę dać nam jeszcze jedną szansę. A już postanowiłem. Chyba mamy prawo się pożegnać. Ludzie na nas czekają. To prawda. Nie myślcie, że jestem bez serca. Zobaczcie. Przyszła sobota. Pożegnanie z RBD. To dlatego, że zerwałem z karen. Mylisz się, jeśli tak myślisz. To chyba wszystko. Czekam na was w sobotę. To wszystko moja wina. Jakobo mści się za Karen, ale nie martwcie. To nie jedyne miejsce na świecie, gdzie możecie grać. Nikt nie pytał cię o zdanie. Tylko Diego mógłby nam pomóc. Ale twój tata nie chce, żebyś świewał i koło się zamyka. Lepiej się nie odzywaj. Przecież nie mówi tego złośliwie. Wyrażam swoje zdanie. Dzięki. Miguel ma rację. Mia ma mały rozumek, ale chciała dobrze. Już mnie tak nie broni. Teraz najważniejsze to zespół. Nie róbcie ze mnie idiotki. Chcecie grać i śpiewać? Tak. Jasne. A więc będziemy śpiewać dalej. Ja na pewno.